Kolejna z gawęd historycznych o tym, jak tu miano zbudować pawilony usługowe koło Teofila na Teofilowie. To oczywiście nie jest historia sięgająca 600 lat Łodzi, ale też historia współczesna i myślę, że ciekawa. Ostatnia historia, którą opowiadałem o czymś, co miało powstać, a nie powstało, dotycząca Radogoszcza i jednej z ulic, spotkała się z bardzo wieloma reakcjami, więc też kolejna historia o tym, co miano zbudować, a nie zbudowano. Po zbudowaniu Teofila na początku lat 70. ogłoszono, że zostaną tu zbudowane w tym miejscu, to znaczy pomiędzy Teofilem a ulicą Traktorową, pawilony usługowe. I to taki wielki zespół, no myślę, że porównywalny trochę ze Świtem niedalekim z osiedla Wielkopolska, dwupoziomowy, z takimi balkonami. O tak tu była tego wizualizacja. I tak jak widać, taki projekt powstał. I co tam miało być? Miało być bardzo wiele różnych rzeczy. Miała być pralnia, miał być serwis radiowo-telewizyjny, miało być kilkadziesiąt różnego rodzaju rzeczy. Miała być składnica harcerska młodszym. Wyjaśniam, że to był taki sklep, gdzie oprócz mundurków harcerskich można było różne zabawki, modele, narzędzia kupić. To już w tej chwili nie istnieje. Miały być kuśnierz, miał być fryzjer, miało być wiele, wiele zakładów usługowych, miała być też poczta. Do tej poczty zresztą nawiążę, bo ona jest w tej historii dosyć ciekawa. No i powstały plany i z tych planów nic nie było. Tu przez wiele lat był skwer. Teren spółdzielnia sprzedała poczcie z planem na budowę poczty. No i też nic nie powstało. Poczta po jakimś czasie znowuż komuś to sprzedała, to wtedy powstał tu w miejscu skweru parking. No a potem powstał ten oto supermarket, który jest za mną. Ale to już zupełnie inna historia, to jest współczesność. Tych pawilonów nigdy nie zrealizowano, ale skoro jest zainteresowanie planami niezrealizowanymi, to też o nich opowiadam, bo te plany to też element łódzkiej historii.